Cześć wszystkim, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o pułapkach, na które powinniśmy uważać podczas nauki programowania. Pierwszą taką pułapką, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest szybkie zniechęcanie się. Chcąc zostać programistą po pierwszych próbach zrobienia czegoś, możesz zrezygnować, stwierdzając, że się do tego kompletnie nie nadajesz. To wygodna opcja, ale czy na pewno Twoją chęć zostania programistą jest w stanie powstrzymać pierwsze lepsze niepowodzenie? Na początku natkniemy się na wiele problemów, których nie będziemy potrafili rozwiązać. Będziemy potrzebować do tego pomocy. Tę pomoc możemy otrzymać, wpisując na przykład odpowiednie hasło w wyszukiwarce lub pytając o poradę kolegę, który zajmuje się programowaniem. Są też fora internetowe lub grupy na Facebooku, w których również możemy poprosić o pomoc. Możemy zajrzeć także do dokumentacji danego języka programowania, co może pomóc nam w rozwiązaniu napotkanego problemu. Część osób, mając przyzwyczajenie ze szkoły, że wiedzę nabywamy z książek, myśli, że w przypadku programowania jest tak samo. W dużej części programowania faktycznie możemy uczyć się z książek, ale wiedza zawarta w nich w przypadku wielu tematów może być już nieaktualna. Często nie znajdziemy w nich także odpowiedzi na nietypowe problemy, które mogą przytrafić się nam po drodze. Nie zapominajmy więc, że w takich przypadkach odpowiedzi możemy szukać w internecie lub wśród innych programistów. Wiele problemów zostało już rozwiązanych na portalach takich jak Stack Overflow, więc najczęściej wystarczy użycie wyszukiwarki i po problemie. Inne źródła w internecie, z których możemy nabywać wiedzę, to dokumentacja techniczna, blogi, wcześniej wspomniane fora dyskusyjne lub kursy online. W przypadku kursów online warto zwrócić uwagę na opinie innych oraz to, czy autor dba o ich aktualizowanie. Kolejną rzeczą jest unikanie wydawania milionów dolarów na bootcampy. Jestem daleki od odradzania bootcampów osobom, które mogą sobie na to pozwolić finansowo. Może być to dobry pomysł na rozpoczęcie nauki, jeśli dodatkowo jest możliwość zwrotu pieniędzy w przypadku problemów ze znalezieniem pracy po bootcampie, tym lepiej dla Ciebie. Warto wczytać się jednak wtedy w dokładne warunki, po których spełnieniu będziemy mogli poprosić o zwrot zainwestowanych środków. Musimy mieć świadomość tego, że nie wykazując zaangażowania w naukę programowania we własnym zakresie poza bootcampem, zmniejszamy tak naprawdę nasze szanse na znalezienie pracy. A więc jeśli naprawdę zależy nam na zdobyciu pracy programisty i wierzymy w to, że nam się uda, to musimy mieć na uwadze, że będzie wymagało to pełnego poświęcenia z naszej strony. Czytając opinie osób, które znalazły pracę po bootcampie, najczęściej były to osoby, które poświęciły wiele czasu na naukę poza bootcampem, co było głównie ich zasługą, a nie bootcampu samego w sobie. Udział w takim przedsięwzięciu nie jest więc magiczną pigułką, po której od razu zostaniemy programistami.
You take the red pill. You stay in Wonderland.
And I show you how deep the rabbit hole goes.
Musimy mieć również na uwadze, że doświadczenie doświadczeniu nierówne i ktoś, kto poświęcił pięćset godzin na naukę samemu, może mieć mniejszą wiedzę i umiejętności od kogoś, kto poświęcił dwieście godzin uczestnicząc w bootcampie. Ale może być i na odwrót. Nie ma więc reguły, wszystko zależy od naszej zawziętości, a niekoniecznie od zainwestowanych środków pieniężnych. Błąd, który często popełniany jest przez wielu młodych adeptów sztuki programowania, to tak zwane programowanie w myślach, które wiąże się z chłodnięciem wiedzy bez pisania kodu. Nie oszukujmy się, ale programowanie to właśnie pisanie kodu. A więc oglądanie kolejnych materiałów edukacyjnych na YouTube, nie mając przy tym otwartego programu, w którym wykorzystujemy zdobywaną wiedzę, pisząc konkretny kod, mija się z celem. Starajmy się więc, by wynikiem czasu poświęconego przez nas na naukę programowania były działające aplikacje, które są praktycznym wykorzystaniem nabytej przez nas wiedzy. Kolejną rzeczą, którą warto mieć na uwadze, jest unikanie zbyt dalekiego wybiegania w przyszłość. A więc jeśli nie wiemy jeszcze, czym jest pętla, nie ma sensu pogłębiać wiedzy o mikroserwisach. Nie od razu Rzym zbudowano i na wszystko potrzeba czasu, więc jeśli nie wiemy jeszcze nic o programowaniu, dobierajmy odpowiednie materiały edukacyjne, zamiast ulegać ambicjom i już na samym początku celować wyżej poprzez uczenie się rzeczy, których i tak prawdopodobnie nie zrozumiemy, a tym samym szybciej zniechęcimy się do nauki. Zbyt duże skupianie się na detalach to kolejny problem podczas nauki programowania. Może to dotyczyć na przykład doboru języka programowania na początek. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, niezależnie od tego, czy jako pierwszy język wybierzesz Java, Pythona, JavaScript czy też P H P, każdy kolejny język będzie dla Ciebie łatwiejszy do nauczenia. Możesz poradzić się w tym temacie znajomego pracującego w zawodzie, opisując, jak chciałbyś spełnić się w roli programisty i iść za jego radą. Pamiętaj jednak, że nawet jeśli nie dokonałeś najlepszego dla siebie wyboru na samym początku, zawsze możesz skorygować kurs i nauczyć się języka, który bardziej będzie Ci odpowiadał. Podobnie jest z dążeniem do idealnego kodu już od samego początku. W mojej ocenie rozsądniejszym podejściem będzie tutaj nauczenie się najpierw podstaw, a dopiero później rozwijanie umiejętności takich jak refactoring, bo często są to jedynie niuanse, które jako tako nie wpływają na działanie aplikacji i mogą zauważalnie opóźnić to poczucie spełnienia, kiedy uda nam się już napisać działającą aplikację, czerpiąc przy tym oczywiście satysfakcję z nauki. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wykorzystasz w praktyce wskazówki, które przedstawiłem w tym materiale podczas swojej przygody z nauką programowania. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Cześć, do zobaczenia!